Ospa wietrzna jest to choroba zakaźna, głównie wieku dziecięcego, wywoływana przez wirus ospy oraz półpaśca. Ospa charakteryzuje się bardzo wysoką zakaźnością. Szacuje się, że osoby, które są nieodpornione, to znaczy albo nie przechorowały ospy wietrznej, albo nie były przeciwko niej zaszczepione, szansa na zachorowanie w przypadku bliskiego kontaktu z pacjentem, który akurat ospę przechorowuje, sięga nawet dziewięćdziesięciu kilku procent. Okres wylęgania, to znaczy okres od wniknięcia wirusa do naszego organizmu do pojawienia się pierwszych objawów choroby, wynosi około od dziesięciu do dwudziestu jeden dni. Średnio mówi się, że to jest dwa trzy tygodnie. Pierwsze objawy, które prezentuje ospa wietrzna, są to najczęściej objawy ogólne, takie jak rozbicie, bóle głowy, stany podgorączkowe, bóle gardła, czyli bardzo niecharakterystyczne i można właściwie pomylić się z wieloma innymi chorobami. Dopiero po drugiej dobie trwania choroby pojawiają się charakterystyczne zmiany skórne w przebiegu ospy, które mają też typową ewolucję zmian, czyli na początku to, co zaobserwujemy, to będą czerwone plamki, które następnie będą się uwypuklały do tak zwanych grudek, aby potem przeobrazić się w pęcherzyki, które są wypełnione przezroczystą treścią. W czasie chorowania na ospę wietrzną, a okres chorowania wynosi od pięciu, siedmiu, czasami do dziesięciu dni, możemy obserwować, że będą się pojawiały nowe pęcherzyki. Te starsze pęcherzyki będą przechodziły właśnie ten, tą ewolucję, zasychając do strupków, które będą powoli odpadały. Dostępny jest jeden lek przeciwwirusowy, który hamuje namnażanie wirusa ospy i on jest szczególnie polecany u dzieci powyżej dwunastego roku życia, ale u młodszych także, w szczególnych przypadkach głównie chorób przewlekłych, ale też chorób skóry, tak jak chociażby atopowe zapalenie skóry. W przypadku leczenia ospy poza leczeniem przyczynowym niezmiernie ważna jest także higiena, przede wszystkim skóry. Niestety w Polsce panuje takie przekonanie, że pacjent, który ma ospę, nie powinien być kąpany. Okazuje się, że jest zupełnie odwrotnie. Pacjent, który nie byłby kąpany, u którego zbierają się nieczystości na skórze. Nasz pacjent ze względu na świąd będzie rozdrapywał zmianę, to wszystko zwiększa ryzyko nadkażeń bakteryjnych. Dlatego poleca się częste kąpiele dziecka, krótko trwające w wodzie z dodatkiem mydła. Nie musi to być mydło przeciwbakteryjne, ewentualnie, ewentualnie branie prysznica. Tak samo częste jest zalecenie środków typu Typu papki cynkowe, które, które mają taką właściwość, że przykrywają nasze zmiany ospowe. I wtedy możemy nie dostrzec tych pierwszych objawów zakażenia skóry, takich jak zaczerwienienie, jak zwiększenie ucieplenia czy zwiększenie spoistości skóry, ponieważ one będą schowane pod tą papką, dlatego raczej odradza się ich stosowanie. Podobnie jest też z szeroko stosowaną gencjaną, czyli fioletem goryczki, która zabarwia skórę na fioletowy kolor, podobnie utrudniając dostrzeżenie zmian zapalnych. Dostępnych jest kilka metod łagodzenia świądu. Przede wszystkim musimy pamiętać o higienie jako o pierwszym ze sposobów. Możemy także podawać najczęściej przepisywane przez lekarza leki przeciwhistaminowe, które, które charakteryzują się tym, że zmniejszają natężenie świądu. Powinniśmy raczej dążyć do tego, żeby wybierać preparaty, które nie będą powodowały zabarwienia skóry. Tak więc dostępne są preparaty odkażające, szeroko dostępne, ale są także preparaty w postaci żelów czy w postaci, w postaci sprayu. Mamy jedną skuteczną metodę zapobiegania ospie i to są szczepienia ochronne. Szczepienia ochronne, gdzie w naszym kalendarzu szczepień zaleca się wykonanie dwóch dawek takiego szczepienia w odstępie przynajmniej sześciu tygodni, chociaż zaleca się, aby ten okres wynosił około trzech miesięcy pomiędzy dwoma dawkami szczepień. Szczepienie można wykonywać u dzieci już najmłodszych, nawet od dziewiątego miesiąca życia. Skuteczność szczepienia szacowana jest na dziewięćdziesiąt kilka procent. To, co też się podkreśla, to w przypadku zachorowania na ospę po szczepieniu obserwujemy znacznie mniejszą ilość pęcherzyków, określaną do około pięćdziesięciu na całe ciało. W porównaniu do pacjentów, którzy szczepieni nie byli, gdzie obserwujemy liczbę pęcherzyków wahających się od dwustu pięćdziesięciu do nawet pięciuset. Do najczęstszych powikłań ospy wietrznej mm, zalicza się zakażenia bakteryjne. Każdy z nas na swojej skórze ma wiele różnych gatunków bakterii, które występują u nas całkowicie naturalnie. Jednakże w przypadku wystąpienia zmian ospowych, świądu, drapania się, niekoniecznie zawsze dobrze, dobrze prowadzonej higieny, o czym mówiliśmy wcześniej, może dochodzić do nadkażeń bakteryjnych samych pęcherzyków, może dochodzić do rozwoju liszajca zakaźnego, zapalenia tkanki podskórnej oraz do dużo cięższych powikłań w postaci martwiczego zapalenia powięzi mięśni, czy, czy nawet sepsy, które już wiążą się z bardzo wysokim ryzykiem zgonu, a na pewno wymagają hospitalizacji. Na drugim miejscu, jeżeli chodzi o częstość występowania powikłań ospowych, są powikłania neurologiczne, czyli zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, zapalenia mózgu czy zapalenia móżdżku, najczęściej wymagające hospitalizacji oraz leczenia przyczynowego w warunkach szpitalnych.